Dzień dobry, witam was. Z tej strony DDxCooltate. Yy, jestem nowym yy, gameplayerowcem na YouTubie, nowym użytkownikiem. I tak, yy, chciałem was zaprosić wszystkich do Snobiego Poszukiwacza Skarbów dwa. Jest to gra dla dzieci, yy, zielone kółeczko, nie ma jakichś brzydkich komentarzy, nie nic. Yy, chciałem po prostu zadbać o to w tej grze, żeby yy, dzieci małe miały rozrywkę. Yy, bo na YouTube co patrzyłem, to są tylko same szczelanki. Yy, chciałem wam też powiedzieć, żebyście się ze mnie nie śmiali. Yy, już, już włączam. Żebyście się ze mnie nie śmiali, że jestem jakimś słabym graczem. Gram yy, w jakieś słabe gry dla dzieci. Gram yy, w tą grę i yy, pokazuję, że umiem też dzieciom nagrywać. Będę nagrywał inne gry, również Minecrafta, może nawet y, jakieś inne. Oprócz Minecrafta, jakieś gameplaye. No nawet... Y, nie wiem, zobaczę, zobaczę, nic nie będę mówił wcześniej. Tak, y, teraz szybko powiem wam, o co chodzi w tej grze. Poruszamy się kursorami. Przeczytam wam tutaj, co się wyświetla w prawym górnym rogu ekranu. Snowy ma za zadanie zebranie wszystkich skarbów, by przenieść się do następnego poziomu. Przebiegnij ponad skarbem, by go pozyskać. Gdy zbierzesz wszystkie skarby, pojawi się wyjście. Użyj kursorów do poruszania. Yy, tak. Już do następnego poziomu. Tak. Dziś pokażę wam trzy poziomy. Yy, nagrywam... Yy, nie, dwa, dwa, sorry. Nagrywam z programu Fraps, więc yy, ten filmik dużo zajmie na pewno, bo długo będzie trwał, więc yy, będzie szybko. Ale kolega polecił mi dobry program do nagrywania yy, do nagrywania filmików M S I Afterburner, który, na którego sobie zmienię i myślę, że już wgrywałem próbny filmik, nie udało mi się, ale fajnie wszystko jest. Yy, I myślę, że następne filmiki już będę właśnie M S I nagrywał. Żeby mniej zajmowało, żebym mógł robić dłuższe filmiki. No. Okej. Zbieram kwiatuszki, punkty dodatkowe. I w efekcie yy, dzięki za uwagę i do zobaczenia w drugim poradniku, yy, właściwie drugiej części gameplaya Snowy Poszukiwacz Skarbów dwa. Yy, proszę o wyrozumiałość, ponieważ jest to mój pierwszy filmik i dzięki za uwagę. Yy, do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, polecajcie mój kanał. Dzięki. Do zobaczenia. Pa.